Cześć kochani! Dziś będzie o moich zakupowych trikach oraz o niewielkich, malutkich zakupach, które ostatnio poczyniłam. A triki są fajne, tak mi się wydaje, więc się podzielę z Wami nimi. Zaczniemy od pierwszej rzeczy. No i to w sumie nie jest mój trik, tylko pana małżonka. Od razu mówię, nie, to nie jest mój trik, odgapiam od niego. Ale tu nie ma wielkie rzeczy co odgapiać, bo słuchajcie, chodzi o Zalando Lounge. Jest to takie Zalando Premium, gdzie wystarczy się zarejestrować i codziennie, słuchajcie, macie wszystkie oferty, jakie się pojawiają, marek premium w super cenach. Te ceny są naprawdę super, bo nawet do minus 70, słuchajcie, 5%. I codziennie o 7 rano, bo widzę, pan małżonek od razu łapie za iPada, są właśnie nowe promocje i nowe marki, które są w super cenach. I na przykład tutaj, o, na dole tej strony jest wszystko dokładnie napisane, że wkrótce w super cenach będzie o Ralph Lauren dla dzieci, dla dorosłych, na przykład te buty Cat, co tu jeszcze, Scotch and Soda, dużo takich, słuchajcie, różnych interesujących, o Salvatore Ferragamo, takich fajnych marek i o 7 rano ciach. Wszyscy sobie rezerwują te rzeczy, bo nie trzeba ich od razu kupować, można na jakiś czas zarezerwować. I po, nie wiem, różnie, bo moja koleżanka na przykład zamówiła spodnie One Teaspoon chyba za 130 czy 160 zł i przyszły jej już po 3-4 dniach, ale na przykład moje buty, które zaraz zobaczycie, przyszły po 3 tygodniach, więc trzeba trochę na te rzeczy poczekać i być uzbrojonym w cierpliwość, ale słuchajcie, sprawa fajna, tylko takie właśnie rzeczy premium, ale też można tutaj kupić fajne, oprócz ubrań, dodatki do domów. Ja uważam, że to jest mega w dechę, ale mówię, ja tej aplikacji nie mam, nie chcę ryzykować, bo tak siedziała i kupowała, ale buty kupiłam poprzez aplikację pana małżonka i są to znowu buty marki Joop. I teraz ja je Wam pokażę. Karola myśli, że to będzie szaleństwo, nie? Tak, czerwone, różowe, fioletowe, oczywiście. Ta-da-da. No wiecie, no buty w moim stylu, no co mam sobie kupować w innym, jak wiem, że w tych będę biegać dużo. Słuchajcie, buty marki Joop z różowymi wstawkami. Karola zrobiła taką minę i tak, ale ja będę w nich chodzić. Słuchajcie, buty skórzane, bo ja mam takie jasne buty, ale mam zamszowe, no i one tam łatwo można je pobrudzić, a te skórzane nie pobrudzę. Ciach, ciach, mokrą szmateczką i będą jak nowe. Z różową wstawką.
Karola robi takie miny, że po prostu chciałabym skończyć tego vloga. Mi się podobają, ja będę w nich chodzić.
Nie, no są takie nudne.
W moim stylu. No wiem, że są nudne, ale kosztowały, słuchajcie, kosztowały tylko 319 zł, więc bardzo dobra cena. Sprawdzałam tam cenę regularną na innych stronach i one są tak koło 600-650 zł, więc <laughs> jestem shopping queen dzięki mężowi. Fajne, będą mi idealnie pasować, ja jestem z nich zadowolona bardzo.
A to najważniejsze.
Prawda?
Ale są nudne i tak.
Gdyby może jeszcze nie miały tego tam napisu Joop, to by było jeszcze lepiej, ale co tam, niech będzie. Moje nowe buty.
Jakby miały trochę wyższą podeszwę.
Wyższą podeszwę jeszcze, nie?
No tak z centymetr.
No to by było fajniej.
Nawet nie cały, no ale tak, żeby były ciut wyższe.
Ma rację. Ma rację. Ma rację. No takie moje nowe buty, słuchajcie, z Zalando Lounge. Ja generalnie polecam tę aplikację, bo tylko wiecie, bo tak moje koleżanki robią, że sobie instalują, pokupują i potem odinstalowują, bo można się uzależnić od tych promocji. No ja nie mam tej aplikacji tam. Czasami zajrzę przez ramię pana małżonka, ale on korzysta. Kupiliśmy też parę właśnie takich rzeczy do domu w supercenie, więc może warto o tym, słuchajcie, wiedzieć. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeśli śledzicie mnie na Instagramie, to możecie ją pominąć, bo pokazywałam na Insta Stories, ale powtórzę się jeszcze raz. Koszulki ze słynnym misiem Ralpha Laurena. To jest moja już trzecia koszulka, którą, uwaga, kupiłam w sklepie stacjonarnym podczas wyprzedaży na dziale dziecięcym. W El Corte Inglés w Hiszpanii, słuchajcie. Poszłam na dziale damskim, nic nie było i to właśnie koleżanka też mi poleciła, żebym zajrzała na dział dziecięcy i jeżeli kupię sobie koszulkę w rozmiarze dziecięcym L, 14-16 lat na 1,60 m, to ona będzie idealna. I słuchajcie, ta jest naprawdę idealna rozmiarowo. I to jest taki, wiecie, no trik. Jeżeli wy idziecie, nawet teraz sprawdzałam, że te koszulki na zwykłym Zalando, na dziale kobiecym, one kosztują 349 zł. I teraz słuchajcie, wchodzicie na dział w Zalando dziecięcy i one kosztują 179 zł, a są identyczne. Tylko wtedy wiadomo, na tym dziecięcym musicie trochę większą ją kupić w rozmiarze 1,60 m albo tam 1,76 m, no ale płacicie dużo mniej i są takie same. Ten trik nie dotyczy dziewczyn z dużym biustem. No to tutaj gwarancji Wam nie dam, czy się zmieścicie w tą dziecięcą. Natomiast ja jestem taki normalny rozmiar M, biust B łamane na C i ten dziecięcy, słuchajcie, akurat ten mój w rozmiarze na 160 cm jest idealny. No i mam koszulkę, ja zapłaciłam za nią 17,5 euro, normalnie kosztowała w pierwszej cenie 35 euro, ona nawet jest taka, powiem Wam, na mnie luźnawa, także spokojnie. Zamiast 35 euro 17,50, no na dziale damskim już było wszystko wykupione, a proszę bardzo, znaleziona na dziale dziecięcym. Polecam ten trik. Sprawdźcie na zwykłym Zalando, zamiast płacić 350 zł, możecie 179 z działu dziecięcego, tylko sobie odpowiedni rozmiar wybierzcie. No i to jest taki mój drugi trik, sprawdzony, działa. Trzeci trik.
Bardzo lubię kupować podczas wyprzedaży ubrania i ja się na tym złapałam jakiś czas temu w marki Oysho. I dzisiejszy zestaw, bluzeczka, widać Karola? Widać, widać mnie?
Widać?
Bluzeczka i ten kardigan kupiłam obie rzeczy podczas wyprzedaży w Oysho. Tylko że w Hiszpanii, od razu się przyznam, bo tam jest więcej. W Polsce to jest szybko jakoś wykupywane. Ale właśnie, słuchajcie, jak są tam wyprzedaże takie konkretne, to ja tam nie zaglądam jakoś szczególnie po bieliznę czy po piżamki, tylko właśnie po ubrania. Ten trik 10 lat temu zdradziła mi stylistka z Węgier, bo chyba jeszcze wtedy Oysho w Polsce nie było, ja pracowałam w Budapeszcie i ona mi pokazała: Suzy, kupuj podczas wyprzedaży ubrania, bo są gatunkowo bardzo dobre. I słuchajcie, ten sweterek na przykład leocel i bawełna, cudownie się nosi, ja już go prałam, nic się nie dzieje, kosztował 9 euro. Natomiast sweter w pierwszej cenie kosztował 46 euro, ja za niego dałam 14 euro. Więc słuchajcie, taki kardigan, którym można się owinąć w moim kolorze, świetna cena, uważam. I właśnie fajnie jest zaglądać pod koniec wyprzedaży do Oysho i szukać ubrań. Naprawdę gatunkowo na poziomie Massimo Dutti, spokojnie. Na pewno moim zdaniem takim skromnym lepsze niż w Zarze, mimo że to jest cały czas obszar Inditexu. Także polecam taki trik, sprawdzać Oysho podczas wyprzedaży, szukać ubrań. I ostatnia rzecz. Ja się na tym też złapałam, że cały czas kupuję okulary przeciwsłoneczne nie w Polsce, ale za granicą, bo za granicą jakoś te ceny są dużo bardziej atrakcyjne. I słuchajcie, <laughs> mam swoje pierwsze okulary marki Gucci. Kupiłam je w Hiszpanii i była też super na nie cena, ale najpierw Wam może pokażę. Nie wiem, co będziecie sądzić. Ta-da-da-da. Teraz wielkie przymierzanie. Wygląda to tak. Co sądzicie? Karola.
Mi się podoba bardzo.
Wiecie co, ja je kupiłam, oczywiście nie tak po prostu poszłam i kupiłam, tylko zrobiłam zdjęcie w tych okularach i wysłałam Karolinie i Karola zaakceptowała. Chciałam mieć takie duże, czarne okulary, no i klasyczne, prawda?
No są takie klasyczne.
Ja trochę nastraszyłam Karol, że Karola z wielkim logo sobie z boku kupiłam.
Tak, i ja sobie wyobraziłam, że one są złote i jest wielki napis Gucci.
A to słuchajcie, jest takie, no chyba małe to Gucci, nie jakoś tam mocno nie bije po oczach.
No i przede wszystkim jest to zieleń i ta czerwień, a ja sobie wyobraziłam, że te są złote.
Że wielkie złote, nie, no jest, słuchajcie, tak to się prezentuje.
Tak.
Okulary, które kupiłam w takim sklepie z okularami Solaris. Ja nie wiem, czy ten sklep jest w Polsce, czy nie jest przypadkiem w Złotych Tarasach. I słuchajcie, były w bardzo dobrej cenie, bo kosztowały 174 euro. I jak je kupowaliśmy, to były właśnie przecenione z 225 euro na 174 euro. Ja uważam, że za okulary Gucci to jest bardzo dobra cena, ale wspominałam właśnie Karolinie i Karola też poleca miejsce, gdzie można kupić markowe okulary w dobrej cenie.
Tak, ale tam Ray-Bany.
Rajbany. Słuchajcie, jeżeli lubicie rajbany, ja takie noszę swoje te klasyczne awiatorki błękitne ze szkłami, to gdzie można kupić te rajbany, Karola, w dobrej cenie w Polsce?
Factory na Ursusie.
Factory Ursus, słuchajcie, Karoliny chłopak tam kupił, tak?
Tak, tam są chyba, tak, za 450 zł?
Za 450 zł, no ja mniej więcej właśnie w takiej cenie swoje rajbany za granicą kupuję 100 euro.
Przeciwsłoneczny, klasyczny, tak.
Więc można, widzicie, w Factory Ursus dobrze wiedzieć. No a moje, słuchajcie, Gucci, Gucci, Gucci Gang. Będziecie na pewno jeszcze widzieć w moich kolejnych, słuchajcie, vlogach czy na zdjęciach.
Ale bardzo mi się podobają te okulary.
Och, dziękuję, Karola. No nareszcie widzę zachwyt po tych butach, to chociaż tyle. No dobrze, powiedzcie mi, jeżeli Wy macie jakieś takie zakupowe triki, to podzielcie się nimi w komentarzach. Ja te wszystkie triki je czytam, wszystkie komentarze. Ja jestem bardzo ciekawa i powiedzcie, który zakup najlepszy. Sweterek za 14 euro, piękne buty, okulary, czy może jednak misio. Powiedzcie, co najfajniejsze, dajcie znać. Słucham.
Ja mogę już powiedzieć.
No dobrze, słuchamy, Karolę.
Okulary i sweterek.
Okulary i ten sweterek. No dobrze. Misiu Ci nie pasuje?
No to też, no.
No chciałabyś takiego misia.
Ale chciałam wybrać dwie rzeczy, to wybrałam dwie najlepsze.
<laughs> Okulary i sweterek. Cieszę się ogromnie. Dobrze. Dziękuję bardzo za dziś. Pewnie te rzeczy będą się tam gdzieś pojawiać u mnie na Instagramie. Śledźcie mnie tam, bo tam zawsze dużo nowości na moim Instagramie. Żegnam się z Wami i do zobaczenia. Pa!
Super.
Fajnie. Fajnie, bardzo fajnie.